Eee, może pogadamy potem? Ten potwór ma naszą szeryfkę!
Widzieliście to? Jest duży, ale niezdarny.
A my mali, a szybcy. Łatwo możemy go rozproszyć i powalić na ziemię!
Zaraz, jesteśmy pewni, że to nie parababa coś tam? Dobra, nie było pytania.
Nie trafił!
Haha! Nie złapiesz mnie!
Musisz szybciej przebierać nogami! Nie. A, a, a. Znów zaspałeś!
Cofnijcie się! Załatwię go!
To było genialne.
Nie do końca. To wy odwróciliście jego uwagę.
Praca całego zespołu.
Tak jakby.
Dzięki. Teraz przepraszam. Muszę pojechać w jedno miejsce.
No jasne. <laughs> Dokąd?
Na metę.
Wyścig!
Wyścig!
Nie wierzę, że znowu to zrobi.
Nie, bo Twin Mill nigdy mu na to nie pozwoli.
Kochani, uwaga! Tor jest mój! Wybacz, Sofio, chyba mój.
Oto nadjeżdżają nasi kierowcy! Ho, ho, no nieźle! Widzieliście Twin Milla na dwóch kołach? Drugi dzień największego wyścigu Hot Wheels to szaleństwo! Cosmic Coupe jedzie szybciej niż Fast Fish i La Fasta! Ale zaraz, La Fasta nagle wjeżdża w tył Kosmika!
Mm.
Jadą już we czwórkę! To jest szalony, aerodynamiczny, wręcz akrobatyczny wyścig! Kto będzie pierwszy? A to... Cosmic Coupe o niecały metr! Cosmic Coupe zwycięża w drugim dniu wyścigu! Niesamowite! Sofia Speed i jej La Fasta oraz Tuligan są dziś drudzy. Genialne! Fast Fish i Twin Mill na czwartym i piątym! Woohoo!
Niech on mnie pobije w uczciwej grze!
Hej, to nie jego wina, że wielkie potwory atakują tor.
Daj spokój. Musisz przyznać, że to trochę dziwne.
Nie, ja na piątym miejscu, to jest dziwne.
Ale mamy przecież jeszcze jeden wyścig i kolejną szansę na drugie miejsce. Po mnie! <laughs>